Jest, mam! Działa! To naprawdę działa, widzowie, zobaczcie! Nie dość, że darmowy zadymiarz, to jeszcze darmowy legendarny Star Drop, jeszcze darmowy skin, to wszystko serio działa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy sposób na odebranie darmowych skinów, no i innych prezentów, o którym myślę, że mogliście nie wiedzieć. Jak coś jest to działający sposób, tak, on serio działa. Oprócz tego powiem wam datę wyjścia wszystkich pozostałych nowych hiperdoładowań sześciu, które jeszcze nie wbiły do gry. Zajmiemy się też ciekawą grafiką od twórców Brawl Stars, gdzie najprawdopodobniej są ukryte dwa nowe skiny, które mogą wejść w przyszłości. Ale to tylko część z newsów, które dzisiaj wam pokażę, będzie ich dużo więcej, dlatego oglądajcie do końca. Filmik ten zaczynamy od, myślę, że bardzo ciekawej dla was sprawy. Kolejna osoba z tego odcineczka zgarnie skina, jakim jest Faraoli. Rozdam go dla jednej losowej osoby. Jeśli chcesz to być ty, wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę pod tym filmikiem, tylko szybkie jedno kliknięcie. Oprócz tego zasubskrybujesz mój kanał, bo no chcemy w końcu wbić ten milion, może kiedyś nam się uda, więc trzeba subskrybować, tylko subskrybenci mają szansę tego skina zgarnąć. No i kolejna rzecz to napisać w komentarzu, co najbardziej podoba ci się w tym skinie. No i gdy robicie te wszystkie rzeczy, to jeszcze tylko pamiętajcie o wpisaniu kodziku torii w sklepie Brawl Stars. Jak macie go wpisanego i te wszystkie pozostałe, to już bierzecie udział, a wyniki będą w kolejnym odcinku na tym kanale, więc czasu nie zostało dużo, polecam każdemu to zrobić. Odcinek ten zaczniemy sobie od wbicia na moje drugie konto i tutaj wchodzę do sklepu, żeby pokazać wam oferty, które dzisiaj wyszły. Mianowicie skiny lantarenkowe wbiły do sklepu na przecenie. Mamy Karla o pięćdziesiąt procent przecenionego, kosztuje tylko siedemdziesiąt cztery gemiki. Dodatkowo mamy też tego skinka do Mortisa za siedemdziesiąt cztery gemy, no i nawet, co ciekawe, wleciała przecenka na Sandy i na jej skina lantarenka Sandy, no tylko że ja tego w ogóle tutaj nie mam odblokowanego na tym koncie i no nie pokazuje mi się ten skin, muszę najpierw postać odblokować. A więc jak ktoś z was poluje na jakieś lantarenkowe skiny, to dzisiaj macie do tego świetną okazję. Jak wiecie, już w ten weekend odbywać się będą finały Mistrzostw Świata Brawl Stars. Zaczynamy od Azji, która będzie już w tą sobotę, no a region europejski, czyli ten, który nas najbardziej interesuje, będzie w niedzielę. Tak się składa, że wczoraj odbyły się kwalifikacje właśnie na te finały i poznaliśmy, jakie drużyny na nich zagrają. I ja już wam to pokazuję. Tutaj mamy region Azji, no on nie jest dla nas aż tak interesujący jak europejski, ale możecie sobie zatrzymać filmik i zobaczyć, kto tutaj będzie grał w Azji. Następnie, moi drodzy, mamy region europejski i to już interesuje nas bardzo. Mamy rekordową liczbę Polaków, ponieważ Polaków będzie aż pięciu. Co prawda czterech jako zawodników, a jeden jako analityk, jako trener, ale jest to coś nowego i już wam mówię. Pierwszy meczyk to będzie Humble kontra Reverso Gaming, no te obydwie drużynki oczywiście awansowały. Myślę, że Humble tutaj to bierze. Drugi meczyk Eclipsar Esports kontra Replay Totem. W końcu Totemsi awansowali. No i trzeci półfinał myślę, że nas interesować będzie najbardziej, czyli Foot Esports kontra Xperion N X T. Foot Esports, czyli oczywiście nowy Gero i Miał. No ale Xperion, co to jest za drużynka? To jest nowy składzik, w sensie oni się nie zakwalifikowali na te finały, które były miesiąc temu, teraz im się udało i tam analitykiem czy tam trenerem, menedżerem po prostu jest Polak, więc taki dodatkowy polski akcent. No i mamy jeszcze Team Electros kontra S K Gaming, ostatni półfinał. Jeśli dobrze by poszło, no i Foot Esports, czyli chłopaki z Polski, wygraliby w ćwierćfinale, a raczej tak się stanie, Xperion powinno być łatwo porobione, no to najprawdopodobniej w półfinale trafimy na S K Gaming lub na Team Electros, który też jest całkiem niezły. Więc łatwo nie będzie, może być tak, że znowu będziemy grali w półfinale tak jak miesiąc temu z S K, Mam nadzieję, że tym razem to S K Gaming porobimy, a nie odpadniemy tak jak to było ostatnio. No naprawdę zapowiadają się spore emocje, szkoda, że w tym miesiącu wyjątkowo nie będę raczej mógł dla was komentować, no ale po prostu wypadł mi ważny wyjazd i nie mam jak go przełożyć. Tutaj mamy jeszcze grafikę z regionu S A, kto z kim będzie grał, możecie sobie zatrzymać i zobaczyć. I tutaj jeszcze grafika z innego regionu, czyli N A, też wszystkie zakwalifikowane teamy. A no i oczywiście pamiętajcie, że za obstawianie tych meczy i oglądanie sportu możecie dostać punkty do karnetu Pro, no i dodatkowo bardzo fajną emotkę, która jest tutaj na końcu. No i dobra, jak to już mamy omówione, to wbijamy teraz na post B T L N A, bo tutaj mamy info odnośnie hiperek. Było wstępnie mówione, że druga tura hiperek ma wejść dopiero w kwietniu, ale okazało się, że może być ona szybciej. Jest to potwierdzone info od twórców Brawl Stars, że nowe hiperki będą albo w ten weekend, co będzie teraz, czyli w sobotę lub w niedzielę, ta druga tura wleci, albo w kolejny za tydzień. Czyli w którymś z najbliższych dwóch weekendów otrzymamy drugą turę tych oto hiperdoładowań. Hiperkę otrzyma Chester, Lola, Grom, oprócz tego Meg, Sam, no i Buster. Te hiperki oficjalnie wbiją do gry. Co prawda dopiero niedawno wbiły te pierwsze i no pewnie jeszcze mało kto z was zdobył wszystkie te hiperki, ja też jeszcze wszystkich ich nie mam. Możecie mi swoją drogą napisać, ile tych hiperek już macie. No ale za niedługo wjeżdża druga tura i warto się już też na nią przygotować. Ja najbardziej bym tutaj chciał chyba hiperkę do Groma, no i dodatkowo tą do Bustera, bo ona też jest potężna, ale jaką hiperkę bym nie dostał, to bym się cieszył. Ja i tak chcę mieć hiperdoładowania do wszystkich postaci i mam nadzieję, że prędzej czy później mi się to uda. Już przechodzimy sobie do tytułowego tematu tego odcineczka, czyli tematu związanego z darmowymi nagrodami i nowym sposobem na ich zdobycie. Ale zanim to wbijamy sobie na Twittera Tarkema, bo ten ziomek przygotował bardzo ciekawy post. Pokazał tutaj ewolucję ikonek gracza do Mortisa, Max i Piper. Jak one wyglądały kiedyś, a jak wyglądają dzisiaj. I tak, na początku Brawl Stars ikonka Mortisa była dosłownie taka. Tak wyglądał Mortis, czajcie? Później zmienił się w taką, która jest tutaj. No a dzisiaj mamy jeszcze lekko różniącą się taką. No ale dobra, lecimy teraz do Max. <laughs> Zobaczcie tą ikonkę. Tak, na serio ikonka Max kiedyś tak wyglądała, śmieszna w ogóle jakaś. Później druga była taka, już trochę lepsza, ale dalej to nie było to. No a ta trzecia, trzeba przyznać, że jest ewidentnie najlepsza i wygląda najładniej. No i jeszcze mamy Piperkę tutaj przedstawioną, też mega dziwnie ta stara wyglądała ikonka, zobaczcie. No później to oko w ogóle tutaj na tej drugiej ikonce też było takie dziwne, no ale w ostatniej wygląda to już trochę inaczej, też trochę się to zmieniło i chyba też jest rzeczywiście najlepsza. Tarkem wrzucił jeszcze bardzo ciekawy post odnośnie procentów na trafienie danych rzeczy z rankedowych stardropów. No bo w rankedowych stardropach możemy trafiać, jak widzicie, blinksy, możemy trafiać skiny i tak dalej, ale jakie są na to procenty? No najwięcej procent szans macie na trafienie stu błyskotek, trzydzieści dziewięć procent szans aż na to jest. Macie jeden procent szans na trafienie tysiąca blinksów, więc to jest dosyć rzadkie. Macie aż dziesięć procent szans na trafienie nowego skina, więc większe szanse na trafienie nowego skina niż na trafienie błyskotek. Dziwne, no ale tak jest. Mamy dwadzieścia procent szans na trafienie dwieście pięćdziesiąt punktów do tego karnetu Pro, no i mamy piętnaście procent szans na ikonki i spraye. No ale dobra widzowie, słuchajcie teraz, bo to jest mocne. Mamy w grze codzienną passę, jak wiecie, ja już mam siódmy dzień codziennej passy. Na pewno słyszeliście o tym, że te prezenty w codziennej passie trochę się różnią, jak ktoś dopiero co zakłada konto lub ktoś powraca do Brawl Stars po długiej przerwie. I postanowiłem to sprawdzić, czy ten sposób na zdobycie lepszych prezentów w codziennej passie rzeczywiście działa. Żeby to zrobić, muszę zalogować się na nowe konto Supercell I D. Co za tym idzie, musiałem się wylogować z tego i założyć nowe, więc klikamy sobie tak i proszę Państwa, zakłada mi się w tym momencie totalnie nowe konto. Robię to tylko po to, żeby sprawdzić, czy dostanę jakieś lepsze, nowe prezenty. Ponoć ma być darmowy skin i wiele innych rzeczy. No i proszę Państwa, klikam wyślij, zobaczmy, co to będzie. Mamy nowe konto założone, trzeba je załadować i wbić teraz do Brawl Stars. Konto mi się wczytało i póki co to ja w ogóle tej codziennej passy tutaj nie mam. Chyba muszę trochę zagrać, żeby ją dostać. Wow, co tu na mnie czeka w ogóle w sklepie? Ej, to jest jakieś moje stare konto, że ja dostałem urodziny czwarte, trzecie i drugie? Ja myślałem, że ja nowe konto założyłem i się zalogowałem na nowego maila. Ale najwidoczniej na tym mailu musiałem już coś mieć. Wiecie, co to może oznaczać? Że otrzymam tutaj nagrody w passie, które są dla starych powracających graczy, a one ponoć są najlepsze. No i dobra, właśnie w tym momencie wygrałem giereczkę, bo chyba musiałem zagrać jakąś jedną gierkę, żeby ta passa się pojawiła, mam taką nadzieję. I teraz ona powinna się gdzieś chyba tutaj pojawić. Uwaga, sprawdzamy. Jestem w lobby i co? Dalej tej passy nigdzie nie mam? O co tu chodzi? Brawl Stars to gra dla wszystkich, musimy zapytać o twój wiek. No dobra, no to wpisuję mój wiek, proszę bardzo. Jest, mam! Działa! To naprawdę działa, widzowie, zobaczcie! Mamy tutaj do odebrania dużo lepsze prezenty dla powracających graczy. Po pierwsze, <laughs> widzę, że jest tutaj Surge. <laughs> Widzę, że mam legendarnego Star Dropa od razu na drugi dzień. Co to są za prezenty w ogóle, widzicie to? Szkoda, że nie mogę przewinąć dalej. Dobra, odbierzmy sobie pierwszego Star Dropika. To normalnie działa, widzowie, let's go! O kurczę, patrzcie, jak przesunę dalej, to mamy jeszcze tego skina do Surge'a kolejnego. Tego Surge'a Lightyeara. Więc nie dość, że darmowy zadymiarz, to jeszcze darmowy, legendarny Star Drop, jeszcze darmowy skin, to wszystko serio działa, widzowie. A do tego znalazłem jakieś moje stare konto, gdzie mam do odebrania jeszcze te złote ikonki. Nie no, człowieku, w to to ja nie wierzę, co tu się odwaliło? Ej, w ogóle w sklepie czeka na mnie jackpot, co jest? Ale jakbyście założyli totalnie nowe konto, takie konto, na którym nigdy wcześniej nie graliście, to do odebrania w tych nagrodach za pierwsze dni między innymi mielibyście skina do Edgara, w sensie nie skina, tylko ogólnie zadymiarza Edgara, byłby tam też jakiś skinek dodatkowy do odebrania, e, oczywiście legendarny Star Drop i jeszcze jakieś inne prezenty. Ale wbijamy sobie teraz na oficjalnego Xa twórców Brawl Stars i ostatnio wrzucili oni tutaj bardzo ciekawy post. Była to grafika, gdy wychodził skinek do Ruffsa, em, ten piesek taki fajny, <laughs> no i generalnie zobaczcie, co my tu mamy przedstawione. Jest przedstawiony Sam i Colt w takich specjalnych przebraniach jakby detektywów, poszukiwaczów skarbów. Kto wie, może to będą jakieś nowe skiny, które wejdą za jakiś czas do Brawl Stars w kolejnych aktualizacjach. Oczywiście to tylko teoria, ale twórcy Brawl Stars przyzwyczaili nas już do tego, że jak pokazują jakieś skiny na grafikach, których nie ma w grze, to one później mogą wejść. I już nieraz się tak działo. No przyznajcie, że taki Colt poszukiwacz byłby całkiem ciekawy. To samo tyczy się Sama i ten skin chyba do niego jeszcze bardziej pasuje niż do Colta. A na koniec chciałbym was ostrzec przed pewnym kontem na Twitterze. Jest to konto niby Franka, czyli tego łysego pana community managera z Brawl Talków, ale to jest fejkowe konto. Nawet w opisie ma napisane parodii. Lecz ten napis parodii nie każdy widzi. I dużo osób nabiera się na to, co to konto pisze, jakie on posty daje na Twitterze i myślą, że to jest prawdą. A to jest po prostu konto stworzone przez jakiegoś gościa, który się podszywa pod Franka i między innymi wrzuca, że dwunaste poziomy mocy wjadą do zadymiarzy. To był jego ostatni post. Między innymi wrzuca, że będzie można sobie ustawiać twarz na karteczce kiełka, jaką tylko chcemy. <laughs> Wrzuca też, że są zmienione ceny skinów, że te za dwadzieścia dziewięć gemów teraz będą kosztowały siedemdziesiąt dziewięć, a na przykład legendarne zamiast dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć będą kosztowały aż czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. No i wiele innych takich fejkowych postów też tutaj nam daje.
E, przez co bardzo łatwo idzie się na to nabrać i widzę, że ludzie się mylą, no bo ma zdjęcie Franka, w nazwie też ma Frank, więc jak coś, to pamiętajcie, że to jest podszywka i to nie jest prawdziwe. A ja się już z wami żegnam, dzięki za wszystko widzowie, dzięki, że tutaj byliście, widzimy się w kolejnych odcineczkach, piona!